Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym omówić strefę T1, czyli wyjście z wody. Po pierwsze, jako nerd wciskam, po to, żeby były statystyki, żeby można było się oczywiście pochwalić później na Stravie wszystkim, jaki to ja jestem super szybki bieg w stronę rowerów. Tutaj chwila dla najbliższych. Raz i dwa. Fajnie jest, jak ktoś jest z wami. Zawsze to buduje. Pierwsze co, odpinam piankę. Tutaj następuje rozebranie, można powiedzieć, do pasa, ale z racji tego, że no, mam przy sobie tą kamerę, jest to utrudnione. Staram się tutaj walczyć ile mogę, żeby zdjąć jedną stronę. Za chwilę będę walczył trochę też z drugą, ale mam zegarek, jakby on utrudniał mi to wszystko, więc postanowiłem się do tego nie mieszać. Z racji tego, że było bardzo krótko, podjąłem decyzję, że zrobię to koło roweru. Szybka organizacja, wbieg we właściwą alejkę. Oczywiście pierwsze co to kamera. I dalej właśnie tutaj walczę z tym zegarkiem. Myślałem, że będzie gorzej, ale w miarę szybko poszło. Pierwsze co po wejściu do strefy zmian trzeba założyć kask, więc to czynię. Oczywiście nieporadnie schodzi mi kilka dodatkowych sekund. Metod na jakby strefę zmian jest bardzo dużo. Ja wybrałem tutaj wariant siedzący, z czego się bardzo cieszę. Z racji, że pamiętam, że skurcze mnie łapały, czy to w T1, czy w T2. Wybrałem wariant siedzący, żeby nie waliło tak mocno po nogach. Przygotowane wcześniej skarpetki w butach. Oczywiście są ci, którzy tych skarpetek nie zakładają. Ja stwierdziłem, że jest trochę tej jazdy, żeby mnie tam nigdzie nie obcierało, aczkolwiek też nie mam jakichś super takich butów, żeby to wszystko mogło zadziałać i tego też nie praktykowałem. Miałem wcześniej żel przygotowany, już oderwany, bo wiedziałem od razu, że w strefie będę jadł ten jeden żel. Szybko gdzieś tam rzucam jeszcze tą piankę. Oczywiście nieporadnie, powinienem ją gdzieś lepiej tutaj bliżej swojego stanowiska przygotować. Problemy, zaczepiłem się tam o koło w rowerze drugim, ale w miarę dało się to szybko jakoś ogarnąć. Jeszcze poczułem, że miałem te buty nie do końca zapięte i wio, jedziemy do belki. Dość długi wybieg. Oczywiście jeszcze myślałem, czy wszystko mam, czy wszystko zabrałem. Nie trzeba na etap rowerowy, nie trzeba było i nie potrzeba numerka zabierać, także to kolejne bym się tutaj rozbił, nie ma problemu. Nie trzeba zabierać tego numerka.
I szybkim truchcikiem, akurat tutaj jeszcze troszkę ziemi jest, więc nie było jakoś tak dramatycznie. Ale tutaj już przy wyjściu beton trzeba było, że tak powiem, takim kaczym chodem zmierzać do belki. Strzałki już pokazują, w którą stronę tutaj wypada iść, żeby się nie zagubić. I belka. Tutaj oczywiście charakterystyczne piknięcie i za belką dopiero można wsiąść na rower. Oczywiście nie wiem, czy to jest błędem, ale myślę, że powinienem troszkę dalej wyjść, żeby nie robić tego przy samej belce. To są kolejni zawodnicy, którzy wbiegają, jakby powstaje taki niepotrzebny chaos. No, z tym, z czym mamy problem, czyli wpinanie się od razu w bloki, ale tutaj w miarę sprawnie poszło. To tyle ode mnie.